Cześć Wam, z tej strony Marcin Fundacji Piękne Wibracje. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o dysharmonii męskości i kobiecości, czyli sytuacjach, kiedy kobiecość stara się dominować nad męskością, zajmować miejsce tej męskości i przez to ta męskość nie może w pełni stać się tak zwaną prawdziwą męskością. I kogo i czego to dotyczy, w jakich sytuacjach? Dotyczy to tego szeregu osób i sytuacji. Po pierwsze dotyczy to kobiet, samych kobiet, które ten schemat mogą mieć w sobie, czyli schemat dominującej kobiecości, który zapewne gdzieś wyniosły ze swojej rodziny, więc też często dotyczy też ich układu rodzinnego, ich rodziców. Po pierwsze dotyczy to też mężczyzn, którzy sami do końca nie czują się w pełni męscy, czegoś im brakuje, nie są w pełni usatysfakcjonowani, szczęśliwi, nie spełniają się jako mężczyźni w swoich męskich rolach, bo oni też zapewne są jakby efekt tego, efektem tego schematu jest właśnie ta sytuacja. Dotyczy to także rodziców, którzy mogą, którzy mogą ten schemat mieć w sobie, a, a mają dzieci, wychowują dzieci, szczególnie kiedy to są dzieci jeszcze małe. <clears throat> Dlatego mówię jeszcze małe, dlatego że w im młodszym wieku uda się to sobie uświadomić, zobaczyć te schematy i zacząć z nimi pracować, uzdrawiać je, to jest większa szansa, jest dużo łatwiej, mniej potrzeba na to energii, czasu i, i to tak naprawdę lżej idzie. Więc im wcześniej się zacznie z tym pracować, tym jest tak naprawdę lepiej. Tak więc nawet jeśli są osoby wśród Was słuchających, których ta kwestia nie dotyczy, tak? Czyli mają zdrową harmonię kobiecości, męskości, zarówno w sobie, jak i w swoich związkach, relacjach, w swojej rodzinie, to dla nich też to może być ciekawe, dlatego że mogą zrozumieć lepiej, jak to przebiega, jak to, jak to przebiega, jak ten mechanizm działa, a także lepiej zrozumieć samą kobiecość i męskość, jak te energie archetypowe, które są nie tylko wśród ludzi obecne, ale w całym wszechświecie, jak one, jak one nawzajem oddziałują, działają i nawet jeśli to ich nie dotyczy personalnie, to może być dla nich przydatne i ciekawe, bo na pewno każdy zna osoby, które gdzieś z tym schematem mają coś wspólnego. Okej, zacznijmy.
Od czego warto zacząć na wstępie, to jest pewien kontekst. O co chodzi z tą męskością, kobiecością, co to jest? Już w starożytności Chińczycy, mądrzy Chińczycy nazwali to i zauważyli, że to jest bardzo istotne. Skupili się na tym w taoizmie i nazwali to jako yin, żeńską energię, i yang, energię męską. To są dwa pierwiastki, które są obecne wszędzie we wszechświecie, we wszystkim, co istnieje. Symbolizuje to znany zapewne wszystkim symbol yin-yang, czyli koło, które jest podzielone na taką łezkę, po części białą, po części czarną, i czarna łezka ma często też białą kropkę w sobie, a biała ma czarną kropkę. To właśnie symbolizuje energię męską i żeńską, albo energię yin i yang inaczej mówiąc. Biała to jest męska, światło, które wychodzi i penetruje, eksploruje, jest ekspansywne, i czarna, czyli przestrzeń, która przyjmuje, która wchłania, tak? Czyli widzimy tu dwie jakby siły. Jedna ekspansywna i druga przyjmująca. I gdy to idzie w parze, to jest harmonia, tak? Jedna jakby daje bardziej, druga bardziej bierze, ale to też zależy jakby od, od konkretnego aspektu, bo w innych aspektach mogą one działać w drugą stronę, być odwrócone. I teraz czym się charakteryzują te energie? Oczywiście możecie sobie więcej później poczytać o tym, w, czy, w jaki sposób się przejawia yin-yang, ale w skrócie. Energia męska, yang, jest ekspansywna. Ona jest skierowana na zewnątrz, na materię, na zdobywanie, na eksplorowanie, na dowiadywanie się, na tworzenie, kreowanie, szczególnie jeśli chodzi o materię, na przywództwo, na przewodzenie, na dominowanie, na bycie do przodu, na inicjatywę, na zaczynanie, na, na pomysły, na wynalazczość, na, na tworzenie. Energia yin z kolei jest nastawiona na wewnątrz, czyli na odczuwanie, na emocje, na przeżycia wewnętrzne, na uczucia, na kreację, ale bardziej chodzi o kreację taką artystyczną, autoekspresję, na przykład poprzez taniec, albo poprzez ubiór, poprzez ekspresję swojego wnętrza. Jest bardziej wchłaniającą, jest przyjmującą, jest zapraszającą, jest, jest jakby płótnem. A yang męska jest malarzem, czy tym, co tworzy na tym płótnie, tak?
Możemy to zobaczyć w tak zwanej teorii o wielkim wybuchu, tak? Czyli w ogóle jak ten świat powstał, gdzie mamy z jednej strony wybuch, czyli to jest światło, to jest energia właśnie ekspansywna yang męska, yy, tylko że przy wielkim wybuchu to oczywiście to było błyskawiczne, to jest jakby reakcja wybuchowa, tak, szybka. Ale to jest właśnie ekspansja i ona, jakbyśmy popatrzyli na, na ten na wybuch w zwolnionym tempie, w slow motion, to to jest właśnie to. To jest właśnie yang. Ono się rozszerza. Ono wchodzi w przestrzeń, stara się ją przeniknąć, zdominować, poznać, zeksplorować, jakby rozszerza się, wychodzi na zewnątrz. To jest yang. A czym jest yin w tej właśnie metaforze wielkiego wybuchu? To jest właśnie ta przestrzeń, która jest ta, można powiedzieć, czarna przestrzeń, tak? Ta pusta, czyli jakby, ale to nie jest w złym znaczeniu pusta czy czarna, to jest w znaczeniu tego, że ona jeszcze jakby nie jest, nie ma tam treści, tak? W sensie takiej jakiejś wyraźnej. I przestrzeń, którą, przestrzeń, która jest wypełniana, jest właśnie yin, a energia, światło, które stara się ją spenetrować, zapłodnić, jakby stworzyć tam coś, poznać, to jest ta yang. I to są dwa różne charaktery i one są obecne we wszystkim, tylko że w różnych proporcjach. I te proporcje właśnie robią różnicę. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety mają obie energie w sobie, ale mają w różnych proporcjach. Natura- w naturalny sposób mają w różnych proporcjach, tak? Mężczyźni mają więcej męskiej, a kobiety mają więcej żeńskiej. Dysharmonia ich, tak? Kiedy energia kobieca wchodzi w rolę męskiej, zajmuje jakby, trudno powiedzieć, że zajmuje jej przestrzeń, bo jakby kobieca sama w sobie jest tą przestrzenią, ale jakby wchodzi w rolę, jakby wchodzi w kompetencje męskiej, wchodzi i zaczyna działać jak, jak męska, to wtedy ta męska przestaje mieć gdzie się, gdzie działać, gdzie jakby, gdzie się przejawiać. Bo jest to miejsce jakby zajęte, tak? Jest, jest, <laughs> jest, jest rola kreatora i rola tego, który podąża, tak? Jak jest przywódca, to jeśli będą wszyscy przywódcy albo wszyscy będą dominować, to kto będzie jakby podążał, kto będzie yy, kierowany w jakiś sposób, czy nakierowywany. Czyli problem się tworzy wtedy, kiedy kobieta wchodzi w męską rolę i zajmuje jej przestrzeń. Ogranicza tą przestrzeń, nie, nie daje męskości przestrzeni. I ta męskość nie może się realizować, nie może być sobą po prostu, bo męskość sama w, siebie, w sobie ma naturalnie jakiś charakter, tak? Jeśli ktoś robi robotę męskości, to męskość nie, jakby jest bezrobotna, nie ma jak się realizować. Przez to, że nie może się realizować i jest jakby niepotrzebna w jakiś sposób, jest nie na swoim miejscu, jest, staje się jakaś podległa i, i niezauważana, niezaakceptowana, to ona nie może w pełni się rozwijać i, i mężczyzna w takiej sytuacji nie będzie się czuł dobrze. Dlatego, że jest niespełniony, nie, niezrealizowany, jest niezauważany, jest nieakceptowany, nietolerowany w taki, jaki on jest. Taki, jak, jak z niego naturalnie to wypływa. Jest odrzucany, jest niemile widziany i musi dopiero walczyć o swoje, ale problem jest wtedy, kiedy największy problem jest wtedy, kiedy on tą walkę przegrywa. Dlaczego przegrywa? Dlatego, że kobieta jest bardziej dominująca, bardziej męska niż on. I ona po prostu go tłamsi, dominuje jego męskość i jest jakby wchodzi w jego rolę, a on wpada wtedy w tą rolę podrzędną, w której się źle czuje, bo nie jest dla niego naturalna. Kobieta zresztą też się o tym, też się z tym źle czuje, ale wiele kobiet na tyle jest przyzwyczajonych do tego, ponieważ wyniosły to, miały tak w dzieciństwie, tak było w ich rodzinach, one to wyniosły i one tak żyją. One mogą nawet nie być świadome, jak bardzo one się w tym źle czują. One to doświadczają i o tym mówią kobiety, które zaczynają odkrywać swoją kobiecość, że one dopiero wtedy jakby rozkwitało ją, wtedy dopiero rozkwitały, poznawały siebie w pełni, swoją kobiecość, mogły jakby wyluzować, poczuć się no, dużo lepiej właściwie, tak jak, tak jak jest ich w naturze, dopiero wtedy, kiedy poznały tą kobiecość, a dużo z nich jej nie poznało i jej nie zna. Dopiero może ją odkrywa, tak? Te, które szukają. Dlaczego? Dlatego, że tak całe życie miały, były w tej męskości, były w tej roli męskiej i one po prostu nie znają innego świata, nie wiedzą, jak tam jest, nie były tam. Mogą sobie w teorii to słyszeć, ktoś może im opowiadać, ale dopóki tego nie poczują, nie na własnym ciele, na własnej energii, na własnych emocjach tego nie odczują, to one mogą nie wiedzieć, jak tam jest. I tak samo jest z mężczyznami. Mężczyzna, który całe życie był tym tłamszonym, bo męskość była tłamszona w jego rodzinie, on to wyniósł z rodziny, dorósł.
to on do końca jakby, on jest do tego przyzwyczajony, ale on często nie będzie szczęśliwy w pełni, dlatego że, że nie może w pełni siebie przejawiać. Ta energia, która przez niego przychodzi, nie może się w pełni przejawić. I on też może być nieświadomy tego, jak bardzo inaczej jest, kiedy jest w męskości. Jak bardzo mu to pasuje, jak bardzo to pasuje do jego natury, ta rola męska, prawdziwie męska, zdrowa męskość. On może w ogóle nie mieć o tym pojęcia i może nawet przeżyć całe życie i się o tym nie dowiedzieć. Dlatego, że po prostu te nawyki wpajane w dzieciństwie bywają tak głębokie, że wszystko, co jest poza nimi, czyli dla, dla mężczyzny, który nie ma zdrowej męskości, to, co ta prawdziwa męskość dla niego jest, może być zagrożeniem, może się czuć tam źle, może czuć tam, o, odbierać to jako agresję, może to z różnych powodów może sam w środku w sobie to odrzucać. Dlatego, że tak mu wpojono. Często nieświadomie mu wpojono. Wpoił mu schemat rodzinny. Osobiście ten schemat dobrze znam, dlatego że sam go przepracowuję, sam miałem go u swoich rodziców, sam go obserwuję, jak on działa i sam od niego się uwalniam. Oprócz tego, że widzę go u siebie, to też oczywiście obserwuję go, też widzę u innych znajomych, u kobiet, mężczyzn i tak dalej, i tak dalej. On jest całkiem, że tak powiem, można powiedzieć, powszechny. Nie, nie, nie dotyczy oczywiście wszystkich, ale jest, ale dotyczy wielu osób. I co jest jednym z największych wyzwań, trudności przy tym schemacie? Jednym z najtrudniejszych rzeczy do jego przepracowania jest to, że on jest często przekazywany nieświadomie, bezwiednie, bez woli niczyjej, po prostu z automatu niejako. Wynika to z tego, że jeśli u rodziców ten schemat zachodzi, tak, czyli matka dominuje nad ojcem w domu, tak, rządzi, on decyduje, jest po jej i a ojciec temu ulega i daje się prowadzić i przegrywa w cudzysłowie tą walkę o to, czy jest na wierzchu, które, czy je dominuje. To wtedy, ponieważ taka relacja jest między rodzicami, to dzieci tą energię, te emocje, bo to jest nie tylko jakby energia jakaś duchowa, nie wiadomo co, ale to są też emocje i to też są hormony. O tym myślę, że powiem później.
Ale w każdym razie one to odbierają i one to chłoną. One uczą się tego, jak mama traktuje ojca. I tak naprawdę w podświadomie, na poziomie energii, one obserwują, jak kobiecość traktuje męskość. Jak męskość traktuje kobiecość, tak? To jest między słowami odczuwane. I te wszystkie schematy, te nawyki, te odzywki, te reakcje, te uczucia, te emocje, ten gniew, czy, czy radość, czy wszystkie jakie są, które zachodzą między kobiecością a męskością, czyli między archetypiczną matką i archetypicznym ojcem, one są przyjmowane. I są przyjmowane nie tylko przez chłopców. Są tak samo przyjmowane przez dziewczynki, przez córki. I nie tylko chłopców, nie tylko synów dotyczy ten problem. I nie tylko oni mogą być rozchwiani pod tym, pod kątem tej harmonii albo dysharmonii. I w efekcie mogą dalej przekazywać to albo nie przekazywać. Córki tak samo. Tylko różnica jest taka, że syn w takim układzie rodzinnym, gdzie kobieta dominuje, kobiecość dominuje nad męskością, to on co przejmie? On przejmie schemat wycofanej męskości. Nie w pełni zdrowej, nie w pełni realizującej się, nie w pełni prawdziwej tak zwanej męskości. A co może wyciągnąć z tego córka, yy, dziewczynka? Ona może wyciągnąć z tego schemat kobiecości, która jest przykryta męskością, czyli tak naprawdę męskości w kobiecym wydaniu, która jest dominująca, która stara się walczyć, stara się rywalizować z męskością, która nie akceptuje i nie toleruje jej, być może hejtuje i tak dalej. Tam mogą wychodzić jakby na różnym poziomie negacji może to wychodzić, o tym też powiem później, za chwilę. To jest koniec części pierwszej. Zapraszam do odsłuchania, zobaczenia kolejnej części.